Siemanko, witam Was w nowym roku. Troszkę znowu mnie nie było niestety, ale sprawy i sprawy, studia i święta. Ale w tym odcinku pokażę Wam, co udało mi się kupić. Chciałem to zrobić troszeczkę później, ale już nie mogłem się doczekać Waszej reakcji, bo sam jestem w ciężkim szoku, że udało mi się kupić coś takiego, gdzie nigdy nie znajdowałem takich rzeczy za tak dobre pieniądze. Mam już drugą kamerkę na głowie, zaraz coś tam postaram się nią także nagrać. Będziecie mieć z dwóch perspektyw nagrane. To to więc jeszcze życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku, żeby był lepszy od drugiego, żebyście kupowali dużo więcej sprzętów i powracali nimi na drogi podczas renowacji, żeby wszystko dobrze się układało, żeby motocykle były w pełni oryginalne. No to zapraszam do oglądania. Widzimy się za chwilę już w dwóch perspektywach. Tak się prezentuje komarek. Romet Komar pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt dwa, ostatni z produkcji. Jestem bardzo zadowolony. Kupiłem go, uwaga, za pięćdziesiąt złotych. Wiem, wiem, że to może być dla, dla niektórych trochę jakaś ściema, ale naprawdę kupiłem go jeszcze w komplecie z drugą ramą i wahaczem przednim i zbiornikiem. No i co tu mogę o nim powiedzieć? Oryginalna plastikowa osłona, silnik zero dwadzieścia trzy. Oryginalnie w tym modelu był zero siedemnaście, lecz w późniejszych, w późniejszym czasie znajdował się również ten zero dwadzieścia trzy. Wszystko fajnie, ktoś, ktoś go pomalował tylko wałkiem <laughs> czy tam pędzlem, tu możecie zauważyć takie zacieki. Troszkę go próbowałem zmyć. Próbowałem go zmyć yy, rozpuszczalnikiem.
Wszystko eleganckie. Jedyny minus to brak magneta. Kupowałem go trochę w ciemno, brałem wszystko jak leci <laughs> za taką cenę. Brak magneta i aparatu do zmiany biegów. Co tu jeszcze mogę o nim powiedzieć? No, <laughs> jestem bardzo zadowolony. Tyle. Pierwszy raz coś takiego mi się wydarzyło, żebym ogarnął coś za tak małe pieniądze. Jedyne pięćdziesiąt złotych. Coś, coś nieprawdopodobnego. Jeszcze pokażę wam, jak wygląda z drugiej strony. Oczywiście oryginalna, oryginalna lampa z tyłu. To też trudno teraz z tymi komarkami. Kurczę, kabel mi się zaplątał. Tutaj mamy chromowany wydech. Wszystko oryginalne, ładne. Z tej strony mam puszkę, narzędziówkę, z drugiej strony niestety brak, ale to się wszystko ogarnie. Tutaj coś młodzone było z amortyzatorem, wytarte. Zobaczymy, może napawam to sobie. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. To jest aluminiowe, więc mam spawarkę do aluminium. Będziemy coś działać, ale wszystko dopiero jak skończę W S K. No i tak się to wszystko prezentuje. O, jeszcze jeden minus to brak gwintu, znaczy zniszczony gwint na głowicy. Ale silnik się obraca. Wszystko fajnie, pięknie. Jedyne co go pomalować. Pomalować, wszystko wypiaskujemy, pomalujemy, chromy odczyścimy. Zobaczymy, w jakim są stanie. Nie będę w niego wkładał aż tak dużo kasy, ale będzie zrobiony na oryginał. Postaram się właśnie tak zrobić. No i tu jeszcze z braków to brak. Z braków to jeszcze brak klamek. Tu jest nieoryginalna klamka. Licznik mam jakiś tam spróchniały. Bak nawet czysty. No i tutaj mam jeszcze w zestawie miałem, znaczy wziąłem w zestawie ramę ze zbiornikiem i z wahaczem tym starego typu. Zobaczymy, może złożymy jednego komarka starszego, albo zrobimy z biegiem czasu. Postaram się zrobić dwa. Siedzenie. Najważniejsze, blacha zdrowa. Blacha zdrowa. Też rzadkość w tych komarach. No i to by było na tyle. Myślę, że Taki odcinek Wam się też spodoba. No i siedząc na komarku kończę już ten odcinek. Postaram się, kurczę, słońce, postaram się teraz moimi kroczkami wszystko to, wszystko to ogarnąć. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Oraz zapraszam na live'a już niebawem. Też będzie coś fajnego. Będziemy sobie składać coś na live'ie, więc zapraszam. Myślę, że będzie to ciekawe. <laughs> Jeszcze takiego czegoś nie składałem i nie widziałem, żeby ktoś składał coś takiego na live'ie. No to do następnego. Na razie. Cześć.